Dzień dobry. A dzisiaj my sobie weźmiemy kompostownik i go przerzucimy. Bo od czasu do czasu, raz na dwa trzy tygodnie trzeba kompostownik przerzucić i po prostu zobaczyć, jak to wygląda. Mało przyjemna operacja, ponieważ trochę śmierdzi, ale do przeżycia. Ok, więc kompostownik tak wygląda. Tutaj jakąś kawę. Strasznie dużo much jest. Ja z tymi muchami mam właśnie ogromny problem w domu. Ale postaram się dzisiaj z nimi coś zrobić. Dobra, przerzucamy. Ja niestety nie mam żadnej takiej <laughs> kamerki, co się la GoPro, więc już po przerzuceniu pokażę co i jak. Ok. Tak wygląda woda z kompostu, którą można użyć do kwiatków. Oczywiście po rozcieńczeniu. Śmierdzi szampem troszeczkę, no ale jest ok. Już myślałem, że eksperyment się nie udał, gdyż jest strasznie mało glist, ale jakieś tam są jeszcze. Ale to myślę jeszcze tak ze dwa trzy tygodnie i, i będę musiał skończyć jednak, bo no one chyba raczej nie przeżyją w takich warunkach. Będę musiał jeszcze raz podejść do tego tematu. Ale jak na pierwszy raz jest całkiem ok. Ok. Kompost wrzucony, teraz tylko dodatkowo jeszcze zasypać i, i do domu. W domu nic nie śmierdzi, bo jest właśnie ten cały filtr aktywny. Węglowy, czy jak mu tam. O tutaj. Dobra, zasypujemy i spadamy. No, i tak wygląda ten cały produkt. Trochę śmierdzi, ale, ale spoko. Tak chyba powinno być. No, to jest zawieszka na mole, bo gdzieś widziałem ostatnio małe robaczki. A to, to jest <laughs> mój sposób na taki na chyba największy problem, jak się ma kompostownik w domu. Chleb płaski na muchy. Strasznie dużo much mam, ale poradzę sobie z nimi. Właśnie te muchy są przez ten kompostownik. A tu mam coś na jako nagroda.
Double I P A i West Coast z Cieszyna. Też jeden z moich ulubionych browarków. Tak, dostępne w różnych Auchan, nie Auchan, tego typu sklepach oraz w sklepach specjalistycznych. Bardzo dobre. Ok, to chyba wszystko. I teraz być może powstaje takie pytanie, po co ja to robię? Ano po to, że w przeciągu następnych kilku miesięcy będę chciał sobie kupić działkę rekreacyjną i taki kompostownik na tej działeczce sobie postawię. Myślę, że to jest bardzo fajna sprawa proekologiczna. Fajnie się takie <laughs> robaczki hoduje. Fajnie też mieć bardzo fajny nawóz do kwiatków. Tak więc, tak więc spoko. Dobra ludzie, na razie trzymajcie się, hej.